Czwartek, piątek, weekend, co tam?
Ja też, ja też, jak on ci użyje różdżki, to ja się, bo on nie umie haku używać ogółem.
Czwartek, piątek, weekend, co tam?
Albo on nie ma haku w ogóle.
Czwartek, piątek, weekend, co tam?
To jest...
Czwartek, piątek, weekend. Co tam?
Tego wieczoru wyrwij mnie z domu.
Nie ma peleryny, za to nowy dres Ortalionu.
Bądź moim superhero, bądź moim superhero, bądź moim superhero, hero.
Nie!
Ty, ty, tego wieczoru wyrwij mnie z domu.
No i kurde, dajesz coś!
Nie ma peleryny, za to nowy dres Ortalionu.
Bądź moim superhero, bądź moim superhero, bądź moim superhero, hero.
Kamci amci tu jest, kamci amci tu jest.
Gdzie teraz latasz, Ronaldo?
Wiem, że nudzi cię życie, o którym gadasz mi tak często.
Cicho, bo ja padłem. Zamknij ryj.
Powiedz, gdzie chociaż.
Nawet przestał ci przeszkadzać smak zimnego espresso. Jesteś taka dobra, wszystko byś oddała pieskom.
No nie wiem, wszędzie byłem teraz ten. Gdzie labirynt?
Wszystko git i haha, ale wiem, że czekasz na coś.
Za labiryntem.
Dawaj na Tesco, ubierz sportowy dress code na dance floor. Będę sam lub z koleżką, pełnym gazem, bokiem eską. Ale na cztery to ciężko. Zabiorę